Siemka. E, to będzie taki bardziej filmik pokazujący, co robiłem poza odcinkiem. I coś... Naprawdę... Mhm. To są jakieś jaja z... Dlatego nie mogłem spać. Dobra, bo ja chciałem się przespać jeszcze przed odpaleniem w ogóle tego. I tak, wchodziłem znowu dwa razy. Nie wiem, dlaczego dostaję Baby Crake'a za każdym razem. Dobra, to ze sobą, bo to, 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 to się... O, będzie do... To będę miał jeszcze dużo, dużo. Eee, dobra. No, posortuję to trochę. Prześpię się przede wszystkim. A co to jeszcze jest? Dobra, znikło. Już mogę teraz? Okej. Dobrze, że włączyłem to nagrywanie, bo coś się właśnie od Janie Pawliło. Także no. I co jest, nie mogę iść spać? Ej, dobra. No nie mogę. Ej, nie mogę pójść spać. Ja miałem iść tylko po villagera. To tam nie mogłem iść spać. Okej. Ciekawie, nie? Bardzo cie- ciekawie. Okej, zombiaki się palą. Aha, opętany. Herobrine, no. Tak, bo ty mnie jeszcze uderzysz. Dobra, mam steki przy sobie.
O, dobra, ten to zaraz padnie sobie. Ja sobie z niego wezmę rzeczy. Coś nic, nic takiego nie ma, dobra. Expa? Nie. A, a jednak tak. Dobra, idziemy szybko po villagera, nie? Bo to mam, mam, będzie takie króciutkie. Yy, właśnie to, co miałem robić, zrobię. I to tyle. I właśnie, dodałem też moda. Mm, tego, co już był. Tego... Szlak, no. Dlatego trochę wygląda inaczej teraz ten. Bo on dodaje po prostu sporo takich mobów yy, jakby z Halo i ogólnie dodaje bronie palne. Oj, wezmę tego. I stwi- oj, przecież mam znacznik w wiosce. Yy, I stwierdziłem po prostu, że go dam. A, to pusto, bo to już wziąłem przecież. Dobra. Z powrotem, nie? I jakieś tam inne wyłączę. Void Gateway. Aha. No dobra. Dobra, jest tutaj bardzo dużo ich, tych, co nie, nie są tego. Siema, może, może po prostu nie masz gdzie pracować, mordo. Chyba że ja zrobię po prostu crafting. To też lepszy pomysł. I zobaczę, kto weźmie tą robotę. Bierzesz? Nie bierzesz, to nie crafting, tylko piec, bo to był piec. Kto bierze? Ten weźmie, dobra. Dawaj mi ten piec. I chodź. Lecimy. Do domu. Szybciej będzie, jak zrobię to na lądzie, bo mogę sprintować, nie? Jedzenie ucieka, wiadomo, ale to nic. Oj, by mi się spadło? Jezus, się konia przestraszyłem. Flood Tadpole, o nie. Właśnie o to chodzi. O te, te flood, floodowe rzeczy, nie? No trzeba się trochę pośpieszyć, mi się tutaj wydaje. Nie wiem, czy one są agresywne oczywiście, ale bardzo możliwe, że tak.
O, ale coś... Ale dziwnie to wygląda z odległości. Przez, przez ustawienia musiałem troszeczkę też zmienić graficzne. I naprawdę dziwnie to wygląda wszystko z odległości. Teraz. No, bez kitu. Jezus. Tylko ten Warfroach. Gdzie jest mój podejścik? Żebym se wszedł. Oj, bym spadł. Ej, gdzie ja to da? Aha. Czy podejściku, żebym se wszedł, to nie ma. No dobra. Stój. No. Wracaj tu. A, chodź. Idziemy. Idziesz ze mną. I co? Nie ma. O, jest komper kolejny. Dobra, gitara. Cyk. Daj mi to. Tak, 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 tak. O to chodzi właśnie. Tak, to. Cyk. I niech on się teraz tego. A ten to po prostu nie chce pracować. To jego się ubije, nie? Okej, co to było? Nie wiem. Dobra. Apprentice. Uuu, chyba dlatego, że zabiłem przy nim. A teraz już on się nie tego, nie? W sensie on już się chyba nie... Niedobrze. Dobra, spróbujemy. Bo zobaczymy, w sumie ten zmienił ceny. Tak, dlatego, że zrobiłem przy nim innego villagera. Ojoj. Tutaj nie zostało zmienione tylko dlatego, że... Tak, i teraz potrzebuję dziewięciu. No ale to nic, dobra, już mówi się trudno, nie? Ekspert, dobra, pyk. I tak dużo i tak z tego dostanę. Ten ma mniej, no ten ma mniejsze ceny. Dobra. I mam już dużo, naprawdę dużo szmaragdów. Mogłem zrobić to nawet miecz.
Jedno w sumie ognicho bym mógł postawić, bo co, mam tutaj coś tego? Nie. Możemy zrobić farmę w sumie. Możemy, no można zrobić. Zobaczymy, ile to zajmie. Nie, w sumie nie tutaj, co ja robię. Co ja robię? Dobra. Faremka niech będzie tutaj, trochę niżej muszę zrobić. Zejście. E, wziąć trochę pochodni ze sobą. Dobra, niech będzie far-, tutaj będzie faremka, nie? Tutaj właśnie będzie taka faremka wybudowana. Okej, coś... A, dobra. Bo to było sanity za nisko mi spadło. Pewnie dlatego, że jest niski sufit, nie? I spada. Czy co? Albo nie mogę być pod ziemią. To też jest opcja. Dobra. I tak teraz tego tutaj nie zasadzę. Więc to sobie myślę, że dokończymy jeszcze na odcinku. Pyk, pyk, pyk. Ale nie wiedziałem, że nie można na oczach villagerów ich... Yy... Co jest? Czemu mi ciągle to spada? A, bo ja jestem głodny. To naprawdę wiele wyjaśnia. Więc jak na razie bym sobie zrobił farmkę. Gdzieś po prostu tutaj... O! Tutaj niech to będzie może, co? Oj. To nie było planowane oczywiście. Ale już tak wyszło. Dobra, i tutaj niech będzie taka faremka mini. O, muszę zrobić sobie w końcu łopatę. A, bo to jeszcze jeden ten.
Aha, ja i tak to mogę się... Czy to naprawdę się... Tak. Mi tak mi się wydaje. Aha, idzie noc. No weź, jak chcę przynajmniej... Nie wziąłem ze sobą. To chociaż to zboże. A no tak. Cholera, no tak nie, tędy nie wyskoczę chyba. Nie, nie wyskoczę, dobra. Mm. Jak się kurde biega po tych ścianach? Wiem, że można, ale nie wiem jak. Dobra, nie będę się obijał. Bieg, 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 bieg. W ogóle zauważyłem, że mi się moby nie respią. W sensie te przyjazne. No nie, ty tutaj nie mogę spać jakby. No bez kitu. Się muszę zmienić miejsce położenia. Muszę zmienić miejsce. Tak, bo to, to na jakieś tutaj... Na ileś kratek już teraz nie mogę, nie możemy spać. Więc... Wychodzi na to, że musimy zmienić... Nie, ja po prostu nie mogę teraz spać. Dobra. Ale na tym to zakończymy, bo to już jest czternaście minut. A to ma być tylko co robiłem poza odcinkiem, więc dużo też nie mogę, nie będę robił.